Cześć, nazywam się Klaudia Kalinowska, jestem aktorką teatru Arlekin. Jak większość, ja również ostatnie dni spędzam w domu i chciałam się z Wami podzielić, jak radzę sobie z tym nadmiarem wolnego czasu. Popatrzcie sami. Na koniec jeszcze szybkie pytanie do tych bardziej wnikliwych widzów. Czy znaleźliście jakiś wspólny mianownik do tych haseł, które ułożyliśmy? Ponieważ trochę utrudniliśmy sobie rozgrywkę i nie układaliśmy zupełnie przypadkowych słów. Jeżeli macie jakieś pomysły, możecie wpisać w komentarzu. Pozdrawiam, trzymajcie się.